Program oglądacie dzięki Urzędowi Gminy i Miasta Kamieńsk. I na każdego, kto ukończy ósmą edycję biegu Kamieńszczańska Dycha, czeka właśnie taki medal. A na starcie stanie w tym roku stu pięćdziesięciu zawodników. Do pokonania będą mieli, tak jak mówiłem, dziesięć kilometrów, ale nowa trasa, podobno bardziej techniczna i płaska. E, Trzy okrążenia. Jest ze mną jedna zawodniczka, zawodniczek Kasia. Kasia, po raz który to już dzisiaj startujesz?
Dzisiaj będzie to drugi raz.
Drugi raz.
Drugi raz, tak. W tamtym roku byłam pierwszy raz i dzisiaj drugi.
Jakaś założenia przed biegiem, czy tylko wystartujesz, rekreacja, przebiec się i spędzić czas popołudnie niedzielne w miłej atmosferze?
No oczywiście niedzielna, niedzielne popołudnie w miłej atmosferze, ale chciałabym może zrobić życiówkę. W tamtym roku czterdzieści osiem trzynaście, no to może lepiej, może gorzej, ale coś tak koło tego czasu bym chciała pobiec.
To w takim razie gratuluję. Ja tak pomyślałem, że ten medal mógłbym ci wręczyć już teraz, ale nie, na niego trzeba zasłużyć.
Oczywiście.
I wszyscy muszą zasłużyć, czyli pokonać trasę dziesięć kilometrów, aby otrzymać ten, no bardzo fajny medal, bo on jest zrobiony chyba z gliny.
Cała rodzina u mnie biegnie, ja biegnę, żona, córka. Pozostałe są gdzieś tutaj się kręcą w obsłudze.
Jakaś taktyka na ten bieg?
Dobiec do mety.
To najważniejsze. Ale po raz pierwszy taką całą rodziną?
Nie, co roku organizowałem tutaj to spotkanie i co roku biegniemy całą rodziną. Przynajmniej troje z nas biegnie. Czasami było czwórka, czasami trójka, różnie to bywa. Ale co roku biegamy, już ósma edycja i, i po raz kolejny jesteśmy całą rodziną i jesteśmy zadowoleni i szczęśliwi z tego powodu.
Widzę, że rodzina trzyosobowa, a tylko jedna osoba biegnie.
Tak, zgadza się.
Kiedy żona będzie biegać?
Zgadza się.
Wcale.
Wcale? A syn?
Ja już biegałem, kontuzji dostałem.
No ładnie.
Ale może, może, może będzie powrót. Wielki powrót.
No bardzo ładnie. Czyli co? Tylko tradycję podtrzymuje tata.
Ale jeszcze może będzie powrót, może jeszcze będzie powrót.
Aha.
Wyklucz.
Jaki dzisiaj dycha?
Dycha, tak jest.
Założenia?
Nie, założenia nie, no myślę, że w czterdziestu pięciu minutach będę starał się zmieścić.
Kibicujemy, żeby była czasówka.
Żeby rekord trasy, życiówka.
Tak. Tak, oczywiście.
A w tamtym roku jak było?
W tamtym roku bodajże czterdzieści sześć. Dopiero, no, no czwarty rok z rzędu biegnę.
Ale wiesz, wiesz, że w tym roku jest nowa trasa.
Wiem, trzy pętle. Widziałem. Słyszałem już, że dwadzieścia dwa e, zakręty na jednej pętli. <laughs>
No to trzeba się, trzeba się zastanowić, żeby się nie przewrócić. No i to czego, czego życzysz?
Jak najlepszego wyniku, albo i nawet wygrania.
Wygrania. No to ja gratuluję. A żona?
Również.
No cała rodzina zgodna, czyli każdy, który startuje, oczywiście musi wygrać.
Tak jest. Każdy, który ukończy bieg, jest wygranym.
Do tej pory kibicowałam, więc taki pierwszy start od, od dwóch lat. Taki,
I tu właśnie tu w Kamieńsku. A dlaczego Kamieńsk?
bo lubię to miasto, lubię organizację tego biegu. Jesteśmy też tak z aktywnymi Kamieńsk zaprzyjaźnieni i przyjeżdżamy tutaj z ogromną przyjemnością.
Dzisiaj odbywa się ósma edycja Kamieńszczańskiej Dychy, więc fajnie, że już po raz ósmy możemy się spotkać wspólnie razem ze wszystkimi biegaczami.
A co było powodem, że jest zmieniona trasa?
Zmieniony jest profil, jest troszeczkę mniej podbiegów, ale za to trasa jest bardziej techniczna i dzięki temu też poznamy nowe okolice naszej gminy. Powiem szczerze, że też byłem zaskoczony, że, że tyle nowych dróg i osiedli powstało w Kamieńsku, więc warto je poznać też z tej biegowej strony.
Osobiście tą trasę pokonałeś, przebiegłeś?
Przed momentem ją znaczyłem z kolegą Mariuszem, ale trasa jest bardzo fajna, naprawdę.
I jaki czas można, mówiąc językiem sportowym, wykręcić na tej trasie? Najlepszy zawodnik w jakim czasie może przybiec?
No myślę, że około trzydziestu sześciu minut, trzydziestu pięciu, no chyba że ktoś będzie w formie, pogoda jest dobra, więc około trzydziestu pięciu możemy się zakręcić tutaj dzisiaj.
Czyli pamiątkowe medale na mecie dla każdego. I czego życzyć startującym?
Czego życzyć? Przede wszystkim zdrowia i jeszcze raz zdrowia i dobrej zabawy, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze, a jeżeli komuś uda się zrobić życiówkę czy wykręcić jakiś bardzo fajny wynik, to tym bardziej szacunek dla niego.
To oczywiście kategoria plus sześćdziesiąt. Ja muszę się przyznać, że Sławek spojrzał na mnie, mówi, dzisiaj nie startujesz. Ja mówię, no niestety nie startuję. To powiedział, mama chyba szansę wygrać. Bardzo dobre wyniki.
Wygrać z tobą.
Yy, bardzo dobre wyniki. Powiedz, jakie w tamtym roku miałeś tutaj?
Yy, pięćdziesiąt trzy minuty.
pięćdziesiąt trzy minuty, a dzisiaj wiesz, że nowa trasa?
No wiem, wiem, tak. E, no ale szybka, szybka trasa, fajna. Jeszcze fajniejsza jak w zeszłym roku.
Czyli rozumiem, że będzie nie pięćdziesiąt trzy, tylko pięćdziesiąt czterdzieści dziewięć.
No nie dam rady chyba. Słabo jestem przygotowany, ale będę się starał oczywiście.
Powiedz, dlaczego biegasz? Bo bardzo często tu osoby, które tak przechodzą, spoglądają na was. No ja też biegam dzisiaj, chociaż nie. I tak myślą sobie, no tak, zamiast siedzieć w domu, odpoczywać, to dziesięć kilometrów będzie pompował.
Nie no, zacząłem biegi chyba, nie wiem, z dziesięć lat albo dwanaście temu. Bardzo mi się to spodobało. Czuję się świetnie, więc dlaczego nie? No, nie mam żadnych przeciwwskazań, żeby nie biegać. No, uwielbiam to robić.
Każdemu proponujesz?
Bardzo, każdemu polecam. Można kilogramów dużo zrzucić. Ja na przykład dwadzieścia siedem zrzuciłem. Także, także jest, jest warto, bardzo warto. I, do, i samo poczucie super.
Ile lat?
sześćdziesiąt siedem.
E, czasówka najlepsza na dziesięć?
No, na dziesięć czterdzieści sześć chyba coś było kiedyś. Parę lat temu.
No kiedyś, a, dzi- a dzisiaj jakie plany?
A dzisiaj chyba luźno, luźno, pięćdziesiąt parę chyba.
Ale nowa trasa, nowe wyzwanie.
No, nowa trasa, nowe wyzwanie, dosyć szybka trasa. No a najważniejsze, że koło mojego domu to będzie doping.
Czyli zdążysz wlecieć na herbatkę i dalej.
Tak będzie. No, będę próbował, ale zobaczymy, jak wyjdzie, no.
Wszystkie osiem edycji startowałeś, Bogdan, tutaj?
No może nie, może gdzieś z jedną na początku nie, ale tak ogólnie wszystkie.
Czyli dzisiaj nie może być inaczej, musisz dychę zaliczyć w Kamieńsku, w swoim mieście.
Dychę w Kamieńsku, a później dalsze plany, jak dożyjemy.
Jakie?
No nie wiem, może coś dalej, zobaczymy.
To jedna z imprez sportowych w powiecie radomszczańskim, tutaj w Kamieńsku, która się cieszy dużym powodzeniem, zainteresowaniem. No i powiem tak szczerze, bo też biegam, startuję w wielu biegach. Przygotowanie, no, no nie powiem na piątkę, ale na czwórkę z plusem.
No myślę, że na, może na piątkę z minusem bym tutaj się licytował. E, mamy już wypracowane jakby tą, tą, ten sposób organizacji biegu. Wspomagają nas aktywni Kamieńsk, którzy są, którzy dzisiaj mniej biegają, a więcej pracują nad tym, żeby bieg był jak najlepszy. E, myślę, że też jest bardzo duża konkurencja dzisiaj, jeżeli chodzi o różnego rodzaju biegi. W okolicy się ich kilka odbywa. Dlatego bardzo nam miło, że tyle osób przyjechało do Kamieńska na kolejną edycję Kamieńszczańskiej Dychy.
W takim razie wszystkim trzeba pogratulować ci, którzy stają na mecie, żeby osiągnęli cel.
Ja myślę, tak, że tak, że tutaj cele są różne, jedni chcą jak najlepsze miejsce, inni chcą przebiec, jeszcze inni chcą uczestniczyć w tak fajnej imprezie, osiągnąć jakiś tam jakąś czas, który by ich satysfakcjonował. Dzisiaj jest nowa trasa, troszkę inna, zmieniona, także myślę, że też będzie trochę zaskoczeń pozytywnych dla zawodników.
Tu zapraszam do strefy startu na drugą stronę wszystkich. Osoby Nordic Walking, dzieciaki zapraszam bardziej z tyłu. Z przodu proszę ustawić się zawodników, którzy będą narzucać tempo, żeby nam tutaj bezpiecznie, żebyśmy mogli wystartować, żebyśmy nie zabiegali sobie drogi ze względów bezpieczeństwa, także Oficjalnie zaczniemy. Zapraszam tutaj pana burmistrza do mnie. Także moi drodzy, w imieniu burmistrza miasta i gminy Kamieńsk, pana Bogdana Pawłowskiego oraz Stowarzyszenia Aktywni Kamieńsk witam bardzo serdecznie wszystkich uczestników oraz przybyłych kibiców na ósmej edycji Kamieńszczańskiej Dychy. Dziś prawie sto pięćdziesiąt osób zmierzy się z trasą na dziesięć i dwa kilometry. Trasa na dziesięć kilometrów składa się z trzech pętli, jest nowa, płaska oraz techniczna, więc liczymy na nowe życiówki, mocne bieganie, a przede wszystkim bardzo dobrą zabawę, bo o to przede wszystkim chodzi. Trasa dwa kilometry jest taka sama zarówno dla biegaczy, jak i dla osób Nordic Walking, tak więc osoby idące z kijami trzymają się trasy na dwa kilometry. Pilnujemy się strzałek, oraz, które są namalowane na asfalcie, oraz osób, które zabezpieczają trasę. Oddaję głos panu burmistrzowi.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na kolejnej już ósmej edycji e, Kamieńszczańskiej Dychy. Co prawda niektórzy biegną na dziesięć, inni troszkę mniej ambitnie na dwa. Natomiast życzę jednym i drugim e, osiągnięcia swoich celów, wspaniałej zabawy, żeby nie było żadnej kontuzji. Myślę, że e, trasa jest troszkę zmieniona. E, poprzednia była ciekawa, ta też jest bardzo fajna. Powiem tak, że nawet kawałek trasy, ze względu na bieg, kawałek trasy żeśmy dobudowali, tak z koło kilometra nowej drogi, z czego najbardziej się cieszą mieszkańcy, że wreszcie mają, nie było to przed domem, tylko mają fajną kostkę. To dla, z myślą o państwie ci mieszkańcy skorzystali. Oczywiście żartujemy. Jest, mówię, nowa trasa, myślę, że będzie można się z nią zmierzyć, będzie można sobie porównać czasy, jak to będzie wyglądało. Powiem troszkę tak, że jest trochę mniej przewyższeń, natomiast chyba jest troszkę ciekawsza. Chciałem tutaj jeszcze podziękować wszystkim organizatorom, bo sporo osób uczestniczy w organizacji tego biegu, natomiast szczególne podziękowania dla aktywnych Kamieńsk, którzy od początku są sercem i duszą tego biegu, wspomagają nas, przestaje, część z nich nie biegnie, tylko zajmuje się robotą organizacyjną, ale równie dobrze im to wychodzi jak bieganie.
Wielkie brawa. Dziękuję panie burmistrzu. Tak jak pan mówił, dzięki nowej trasie możemy poznać nowe okolice Kamieńska, powiem szczerze, bo też byłem zaskoczony, że tyle nowych osiedli powstało tam. Dwa dni temu obchodziliśmy osiemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Oficjalne uroczystości w naszej gminie odbyły się dziś rano. Oddajmy i my hołd poległym bohaterom minutą ciszy. I uwaga, wszyscy razem. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! Start! Lecimy!
I ruszyli powolutku, dobrej zabawy, bezpiecznie, widzimy się niedługo, także.
I słuchajcie, witamy kolejne zawodniczki Nordic Walking. Przypominam, finiszujemy na po stronie prawej, ale już dobrze, niech tak będzie. Brawo, finiszuje mój chrześniak Igor. Igorek, dawaj, dawaj do mety, dawaj, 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 mocno ogień! Tak jak cię uczyłem na treningach, pięknie, super! Dobra robota, Igorek. I jest Olek, pięknie, pięknie Antoś, super! Brawo, chłopaki. Dziękuję ci, Jareczku, za przyprowadzenie mojego chrześniaka do mety. Tak, Igorek, to, to mój osobisty chrześniak jest, także wiesz. Super, super Igorek. Chodź, chodź na bok. Zejdźmy może na bok. Moi drodzy, finiszuję po stronie prawej, także zapraszamy. Oddajemy chipy przede wszystkim, te, które mamy przy butach. I zapraszamy na ciepły poczęstunek w formie kiełbaski z grilla. I finiszują kolejni zawodnicy. Wielkie brawa, ale równo będą, chyba będziemy robić fotofinish, coś czuję tutaj, żeby wyłonić zwycięzcę i ustalić miejsca w poszczególnych kategoriach. Mamy pierwszych zawodników na dystansie dziesięć kilometrów. Piotr Kułak prowadzi. Wielkie brawa dla Was. Piotrek, moi drodzy, wczoraj zajął szóste miejsce podczas półmaratonu praskiego, silnie obsadzonego z życiówką godzina dziewięć minut dwadzieścia osiem sekund, więc naprawdę szacunek. Seba, dawaj, dawaj, jeszcze równe tempo i dogonisz, dogonisz. Na tym samym dystansie jest i pan Ojrzyński. Jeszcze, jeszcze, jeszcze pętelka, jeszcze pętelka, panowie. Jeszcze pętelka. Więc wielkie gratulacje, zapraszam po medale. Osoby, które ukończyły, przypominam o oddaniu chipa, którego mamy przy bucie. Kontynuujemy po lewej stronie, także wielkie brawa dla was, wielkie brawa dla was, panowie. Mario, Mario, dawaj, dawaj. Jeszcze pętelka, ogień. I mamy już niedaleko. Dokładnie trzy kilometry trzysta czterdzieści metrów do mety. I kolejni zawodnicy, wielkie brawa dla was, słuchajcie, wielkie brawa, jeszcze pętelka. trzy kilometry trzysta metrów. I będziecie finisherami ósmej edycji Kamieńszczańskiej Dychy.
It's kinda crazy how else to phrase
Jeszcze pętelka, jeszcze pętelka. Brawa, wielkie brawa.
but now it's time.
Brawo, Sławomir. Cześć tu Sławomir, chciałoby się powiedzieć. Wielkie brawa, Sławek, lecimy.
And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose.
A moje, moi drodzy, i kolejni zawodnicy, wielkie brawa dla was.
I wielkie brawa, Ania, super, Bogdan i mamy pierwszego zawodnika, Piotr Kulak, zwycięzcą ósmej edycji Kamieńszczańskiej Dychy. Piotrek, wielkie brawa dla ciebie, mistrzu. Kolejny bieg i mamy też drugiego zawodnika. Drugi zawodnik na mecie. Wielkie gratulacje dla was. Piotrek, super.
Zmęczony, chyba zadowolony.
Tak, zgadza się. Trochę zmęczony, ale jest satysfakcja fajna.
E, jaka trasa? Faktycznie łatwiejsza od zeszłorocznej?
Yy, trasa fajna, bardziej płaska niż w latach ubiegłych. Mniej było wzniosów, także wynik bardziej cieszy, bo lepszy niż w ubiegłym roku.
Ale w ogóle to była życiówka czy nie?
Nie, nie, do życiówki brakło jeszcze dwie minuty.
I tu mam teraz zwycięzcę, czyli nie kłamałem, Piotrek. <laughs> Tak wyszło, jak powiedziałem.
Nie, dzisiaj, rekrea- dzisiaj zdecydowanie rekreacyjnie. Nie było dosyć takich mocnych kolegów, ten podtrzymałem grupy.
Tu był mocny finisz, moi drodzy, Seba cały czas był czwarty, ale finiszował na trzecim miejscu, a mam też czwartego zawodnika załamanie czterdzieści minut, czterdzieści Wielkie brawa, piątka, pięknie, pięknie.
Pierwsze, pierwsze okrążenie z grupą, na drugim się już troszkę rozciągło, no i trzecią pętlę już biegłem z Kamilem Ogłozą i na ostatnim kilometrze się urwałem i dotarłem jako pierwszy.
Yy, ile na kilometr?
Średnie tempo dzisiaj spokojnie, trzy czterdzieści pięć, więc bez szaleństw.
Piękna walka do końca, to się liczy. Jest i Zibi. Zibi czterdzieści sekund, piątka, widzę, że prawie niezmęczony jesteś. Piątka, piątka mistrzu, wielkie gratulacje. Więc już czekamy na finisherów, moi drodzy, słuchajcie, z biegu na dyszkę.
No i trzecie miejsce, dobre chyba, co?
Tak,
Czy, czy, lep, czy liczyłeś na lepsze?
e, nie, po prostu przyjechałem tutaj biec, zająć jak najlepsze mie- miejsce, jest trzecie, jest fajnie, jest super, także bra brawo.
Ale to nie pierwszy raz tu startujesz.
Nie pierwszy, trzeci raz, dwa razy jeszcze byłem na drugim miejscu, też w kategorii raz wiekowej, także coś się dzieje, biegamy.
Wszyscy mówią, że trasa o wiele łatwiejsza, prawda?
Ja wiem, troszkę i zbiegów, i podbiegów, zakrętów, różnie to jest. Także fajna trasa, fajna impreza i oby tak było do końca.
A powiedz mi, jeżeli ktoś nas teraz słucha, mówi tak, no i po co ja mam biegać, po co ja mam się męczyć? Biegnie zgrzany, zdyszany, łapie lekko oddech.
Biegajcie dla zdrowia, odpoczywamy wtedy też i psychicznie, super się czujemy, także wychodzić z domów, od komputerów, biegajmy, jest super.
Mocny finisz, pięknie, pięknie, czterdzieści jeden dwadzieścia dziewięć. Tak jest, była walka, to mi się podoba. Do upadłego, pięknie mistrzu, graty.
Wielkie brawa dla Ciebie, numer dziewięćdziesiąt jeden. I mamy, mamy naszego Mariusza Żarskiego, sołtysa. Wielkie brawa, Mario, super. Dobra robota, mistrzu, pięknie, pięknie, pięknie. I moi drodzy, będzie finiszować pierwsza kobieta ósmej edycji Kamieńszczańskiej Dychy. Brawo, Konrad. I mamy pierwszą zawodniczkę, pierwszą zawodniczkę, Anna Dworzyńska. Wielkie brawa, Aniu, dla Ciebie, wielkie brawa. Mamy pierwszą zawodniczkę ósmej edycji Kamieńszczańskiej Dychy i kolejnych finisherów. Super Czarek, wielkie brawa dla Ciebie, pięknie, dobra robota.
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life.
I mamy brodacza, brawo Mati, pięknie, pięknie.
Sponsorem programu był Urząd Miasta i Gminy Kamieńsk.